Elektryzujące rozważania roślinożercy. Ostatni czerwcowy weekend spędziłem na Torze Modlin, gdzie odbyła się pierwsza edycja EV Experience. Impreza została przygotowana przez EV Klub Polska oraz PSPA i miała na celu przybliżenie elektromobilności wszystkim zainteresowanym. Stworzona została unikalna okazja przetestowania w jednym miejscu ponad 30 różnych modeli fabrycznie produkowanych samochodów elektrycznych. Były także motocykle, hulajnogi, rowery oraz inne pojazdy napędzane prądem. Dodatkowo można się było zapoznać z ofertą firm zajmujących się dostarczaniem różnych rozwiązań związanych z elektromobilnością. Zorganizowano także prelekcje tematyczne, a przez cały czas tej dwudniowej imprezy prowadzone były na żywo wywiady z ekspertami. Pogoda dopisała i całe wydarzenie było też doskonałą okazją do nawiązania nowych znajomości, a przede wszystkim do miłego spędzenia czasu w rodzinnej, piknikowej atmosferze. Partnerem odcinka jest firma Pro EV, razem z którą oswajamy elektromobilność. W debiutanckim EV Experience wzięło udział prawie 2000 osób. Z niektórymi udało mi się zamienić parę zdań. A tu mamy kolegę Mateusza. Czołem. A tu mamy jeden z przykładów całkiem nowatorskiego zastosowania samochodu elektrycznego. Można sobie grillować, proszę. Co prawda nie są to wegańskie potrawy, ale myślę, że mus owocowy, tak.
Mus owocowy z owoców ciężkiej pracy hodowli wieprza.
Okej, okej. No ale wybaczamy Mateuszowi, no bo tutaj bardziej ciekawe jest to, że można autem elektrycznym przy zastosowaniu odpowiedniej przejściówki zasilać sobie jakieś zewnętrzne urządzenia. Mięsożercom życzymy smacznego.
Dziękuję bardzo, polecam się.
A tu znajomy głos Kuby. Dzień dobry, witamy.
O rany, kogo ja widzę? Cześć, witam, pozdrawiamy, hej.
Witamy. Co was sprowadziło tutaj na Tor Modlin?
Pyszne jedzenie.
Pyszne jedzenie, tak.
Za Michiderką.
Samochody elektryczne.
O tak, o.
Jest co oglądać.
Tu właśnie poznaliśmy kolejnych fanów i tego ID3.
Dzień dobry. ID3.
ID3 coraz więcej.
Czyli widzimy się w Katowicach niedługo.
Są z Łodzi, ale przyjadą.
Ale przyjedźcie, to zasięg na pewno wystarczy, żeby przyjechać.
Albo my przyjedziemy do nich.
W pierwszą niedzielę.
Trasa jest.
Tylko nie wiem, czy w wakacje też będzie? Czy dopiero we wrześniu?
Będzie, nie wiem. Ja wiem, że teraz będę, ostatni mój zlot będę teraz, a w następnym nie będę, bo będę we Włoszech.
Aha. Okej. No widzicie, słyszycie, no można jechać do Włoch samochodem elektrycznym.
Będziemy tam testować Tesla Performance mojego kolegi, więc...
O, proszę. A jak tam, jak jeździcie samochodem elektrycznym w podróż? Przecież tym się nie da jeździć.
A no, jak to się nie da? Da się jeździć.
Da się jeździć.
Teraz przyjechaliśmy, w sumie wyjechałem z Krakowa, naładowałem się na 100%, dojechałem do Zawiercia i z Zawiercia pojechałem do Warszawy pod Pyskowice i dojechałem na 2%.
Proszę, da się, da się. I to są właśnie osoby, które wiedzą, że się da, bo jeżdżą autami elektrycznymi.
Pozdrawiam.
Na razie. Nie, to jest Kona. Tu. Dzień dobry.
Witam, witam.
Tutaj przedstawiciel firmy Hyundai, zadowolony, uśmiechnięty, no bo jak inaczej może być, jeśli się jeździ samochodem elektrycznym i to takiej dobrej marki.
Tak. Tak, jedynej słusznej.
Fantastycznie.
Akurat dzisiaj nie swoim, dzisiaj jeszcze nowym na co dzień Ioniqiem 5, a dzisiaj akurat taką sympatyczną.
Ale no, Ioniq 5 to jest jeden z najlepszych samochodów obecnie na rynku, jak sądzę.
Jestem w stanie się przychylić do tego zdania.
Okej. No dobra.
No szybkie ładowanie to na pewno bardzo, bardzo pomaga. Przestronny, bo zaprojektowany od podstaw, więc
Próbowałam podłączyć pojazd, nie bardzo wiedziałam jak, ty się zaraz zainteresowałeś,
czuć, że to jest samochód na nowo przedefiniowany po prostu wnętrze.
To też jest bardzo ważne, żeby auto elektryczne było, powiedzmy, od zera zaprojektowane jako elektryczne.
ale kiedy podszedłeś do mnie, wiedziałam, że coś tu gra. Rzeczywiście są takie osób, które są entuzjastami, ale też które w pewien sposób promują tę elektromobilność od samego początku.
Tak, no tutaj teraz nie doświadczymy tego, natomiast ja to sobie bardzo cenię. Mam wersję z napędem tylko na tylną oś.
A miałeś jakieś takie miejsca, chwile z Oczywiście, myślę, że
Z przodu mam duży, prawie 60-litrowy bagażnik i w okresie zimowym wykorzystuję jako lodówkę.
Doskonały pomysł.
Więc jest po prostu...
jakbym powiedział, że nie, że
I ciekawe, czy to przewidzieli projektanci, czy to wyszło im przypadkiem.
Powiem szczerze, ja dużo rzeczy znałem takich, które no, uczyłem o elektromobilności, pokazywałem, natomiast pewnych rzeczy dopiero poznałem, jak samochodem
test, ale nigdy się nie poddawałem
Tak.
zacząłem jeździć na co dzień.
i jak już teraz szósty rok prowadzę kanał na YouTubie i to regularnie promuję i interesując ludzi,
To była jedna z takich rzeczy, co odkryłem, że wiedziałem de facto, że jest ten bagażnik, że może tam być, natomiast dopiero jak zacząłem użytkować, a że zacząłem użytkować samochód w okresie zimowym, to sobie uświadomiłem, że to jest łatwiejsze. Tak samo jak wjeżdżam do garażu, dojeżdżam samochodem tyłem, to nie muszę się martwić o to, żeby
A powiedz, czy jakieś pytania się pojawiły od tego właśnie
Mhm.
otworzyć klapę, wyjąć rzeczy, tylko podjeżdżam i mam wszystko z przodu. Natomiast no tutaj teraz przy takiej pogodzie to moglibyśmy włożyć sobie tam włożyć lodu, zimne, zimne
Tak,
Tak jest, to bardzo praktyczne.
napoje i sobie pojeździć, więc no bardzo, bardzo sympatyczny, ale tutaj Kona również, bo jest bardzo, bardzo wydajna, więc tutaj akurat sobie doceniam to, że tutaj ze zużyciem można zejść spokojnie poniżej 10, natomiast bez wyrzeczeń, jak tutaj przyjechałem prędkości 120 na godzinę na trasie ekspresowej, klimatyzacja i zużycie rzędu 12.
O. Mhm. No tak miałem strzelić 14, ale 12 to jest super wynik.
12 z haczykiem. Mam z ostatnich 3000 zużycie 13, 13,5, więc tutaj nie ma problemów.
No. To jest bardzo fajny samochód. No.
Tak, cały czas i powiem szczerze, w dalszym ciągu, mimo że zadebiutował w 2018 roku, oczywiście przeszedł facelifting, nastąpiły też takie zmiany opony.
Mhm. To widać, nawet z przodu zdaje się wygląda troszkę jak nowa Kia Niro. Jest taka dość podobna.
Ale tutaj facelifting nasz był wcześniej, więc to można powiedzieć w drugą stronę, że nowe Niro wygląda jak Kona, tak, ale ten taki nos rekina bardzo, bardzo sympatyczny.
Aha. Okej.
Od razu widać, że to jest samochód elektryczny, bo w przedlifcie było to troszkę, nie każdy by zauważył, natomiast tutaj od razu widać też port do ładowania, więc bardzo,
Że się nic nie zepsuło po drodze, czy musieliśmy garażu. No właśnie, zdaje się, kupiliście nawet mrożone drinki. Tak, wszystko co mieliśmy w bagażniku w środku środowiska, to zamarzało, więc po prostu musieliśmy szybko przechować do kabiny, bo w temperaturach to nawet jak wyszliśmy na chwilę zrobić drinki pory polarnej, to po prostu
bardzo fajny samochód i w tym segmencie no do tego momentu cały czas no, ten zasięg 480 km jest de facto
Mhm.
fazę odmarzały.
nie do pobicia, a
Nie do przebicia, tak.
Chyba to realnie było powiedzieć,
dalej przy sensownym Pojemności akumulatorów, tak 64 kW, czy też mała bateria 39, więc to też no, dzięki temu, że ta bateria jest bardziej jakby kompaktowa, mniejsze jest zużycie, to mniej zużywamy, a także ten samochód wtedy jest przystępniejszy w zakupie dzięki temu, że nie potrzebujemy aż tak dużej baterii.
Tak, potem po co komu wielkie baterie, jak tak naprawdę w podróże nie wybieramy się codziennie, tak?
Tak. No tutaj do jazdy po Polsce to naprawdę, naprawdę wystarczy. 500 km dojedziemy na drugi koniec Polski, sobie odpoczniemy, naładujemy w międzyczasie samochód i możemy jechać dalej, więc naprawdę, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Tak. Super. Super, dzięki.
Trzymaj się.
A tutaj słynny, słynny Daniel Grzyb cały czas ciężko pracuje nad promocją elektromobilności. Proszę. Powiedz, jak się czujesz? Tu przed chwilą przejechała taka cała kolumna aut elektrycznych. Ja jestem się w stanie założyć, że większość tych ludzi ma dlatego te auta, bo ty prowadzisz ten swój kanał i promujesz tą elektromobilność od lat. Jak się czujesz jako taki weteran tej promocji?
Bardzo mi miło za te słowa. No nie sądzę, żeby wszyscy ze względu na mnie kupili te samochody, ale jeżeli są tam jakieś osoby, to bardzo mi miło i czuję satysfakcję przede wszystkim. Bardzo zawsze mi miło, jak ktoś do mnie podchodzi i mówi, tak jak ty przed chwilą, że kupiłeś samochód, gdzieś tam oglądałeś.
Ja się przyznaję, że ty miałeś w tym generalnie swój udział, tak.
Także to jest dla mnie bardzo duży zaszczyt i jestem dumny po prostu z tego i cieszę się, więc to jest naprawdę duża satysfakcja i to mnie właśnie napędza do dalszego działania.
No ja korzystając z okazji chcę pogratulować i podziękować za ten wysiłek, jaki wkładasz, no i życzę energii i sił na przyszłość.
Bardzo dziękuję. Ty też kawał dobrej roboty robisz dla elektromobilności, więc fajnie, że jakby ja zaraziłem ciebie, a teraz ty zarażasz kolejnych i tak to się wszystko rozwija.
Dziękuję serdecznie. I tak działajmy. Super. No to miłego dnia życzę.
Dzięki, cześć.
I tu kolega Daniel wprowadza kolejne auto elektryczne. Tak, tym razem Tesla X.
Kolejne z kolegą Sergiuszem.
O, z kolegą Sergiuszem.
Uwaga, pompki.
O. Cześć kolego.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co dobrego?
No widzisz, lecimy pomału.
Drzwi ci się nie domykają.
No nie domykają troszeczkę.
No.
Wszystko dobrze?
Tak jest. Powodzenia.
Lecimy.
A że kręcimy content?
Tak, i tu słynny, słynny Marcin Mizgalski, weteran fotowoltaiki w Polsce. Ja nie przeszkadzam, tylko chciałem zaznaczyć obecność tutaj kogoś, kto tworzył fotowoltaikę chyba od podstaw, prawda?
Nie, nie. Stworzył fotowoltaikę Polak, który się nazywał Czochralski. I to metoda Czochralskiego powoduje, że do dzisiaj mamy możliwość wytwarzania wszędzie na świecie fotowoltaikę.
Aha.
To on wymyślił, jak budować monokryształy krzemu, czyli takie długie, takie sople.
Super.
I te sople są cienkie na te cienkie, cięte na te cienkie, no.
Ale to Marcin Mizgalski lobbował za ustawą, za przepisami, tak?
A tak, no to jeżeli część z Was korzysta z fotowoltaiki, no to tak, trochę przyłożyłem do tego ręki.
Warto śledzić to, co ten człowiek mówi.
Ale także słuchajcie, uważajcie.
Ale szczerze.
<laughs> Do zobaczenia.
Na razie.
Do zobaczenia.
Przed pierwszy raz w elektrycznym samochodzie, zastanawiam się, jak to będzie. A jestem spokojny, bo to jest tylko samochód, tak? Trochę inaczej, tylko jest napędzany, więc zobaczymy.
Tak jest.
Mam nadzieję, że nie ma takiej mocy, która go rozbije, bo przecież nie ja go rozbiję.
Uwieczniamy ten moment. Rafał Otoka-Frąckiewicz w elektrycznym samochodzie.
Znaczy nie zostałem zgwałcony, po prostu jest okazja, więc trzeba spróbować, tak?
Tak jest. Najlepiej tak, przekonać się samemu, tak jest.
Jak ze wszystkim, tak? Jak jest możliwość czegoś sprawdzenia, to się sprawdza. Tak jak mówię, no, nie jest to rewolucja żadna, bo samochody jak samochody podejrzewam. A czy na pewno tak jest? Inny napęd. No i poza tym tu nie ma szans, żeby jechać dalej niż 300 km, w związku z tym baterii wystarczy.
No tak. Ale te samochody jeżdżą cały dzień i o ile wiem, nie były jeszcze doładowywane.
O, to ciekawe. No ale też nie robię tutaj dużych dystansów, więc...
Dobra. Tu Kia EV6. Od razu zaczynamy grubo od samochodu roku.
Dzień dobry. O, shit. Dzień dobry.
Tylko chcemy uwiecznić ten moment. Auto elektryczne nie ma biegów.
Dźwięki,
Jest tylko selektor kierunku jazdy.
które generuje wiatrak z wentylacji niż
Wiatrak, no.
To może być pewnego rodzaju nowością dla niektórych użytkowników,
silnik. Gdybyśmy go na chwilę wyłączyli,
I tak
ale tylko za
no to nic nie wychodzi.
będzie przez całą drogę?
pierwszym razem.
No nie, może jeszcze popiszczymy oponami.
No zobaczymy. Co?
O.
Chwilkę, muszę sobie ustawić lusterka. Boczne mogą być.
Ja mam na imię Rafał, bo nie pamiętam, czy się przedstawiałem.
Rafał.
O, idealnie, nie zapomnimy tak naprawdę.
No. No nie.
No i ruszamy, do zobaczenia za dwa okrążenia. Patrzymy na wyraz twarzy. Nie no, beznadzieja, nic ciekawego.
Okej, samochód jak samochód.
No i jak pierwsze wrażenia?
Przyspieszenie takie jak w tym, jak w hybrydzie. Jak jeździłem Rawką, dostałem kiedyś jako samochód zastępczy hybrydę rawkową i to było to samo, po prostu od razu jest ten, od razu jest moc.
Dobra.
W paliwowkach tak nie ma, tam trzeba się zbierać, zbierać, a to no.
To jest fajne, nie? Że od razu. A jeszcze cię czeka Tesla S.
Ona jest szybsza? A to jest bardzo, ten był bardzo fajny. On tam błyskawicznie dochodził do setki.
A będzie jeszcze lepiej. No.
Nawet pan trochę mi mówił chyba, żebym tak...
Tak było widać, że tam za dużo samochodów na torze było. No ale myślę, że warto było.
A czy wiesz, no nie wiem, dlaczego miało być nie warto tak.
No dokładnie.
No po prostu samochód jak samochód.
Ale doświadczenie myślę warto sobie odłożyć i kolejne mieć.
Trochę głupie, że nie słychać, że silnik pracuje i kiedy wsiadłem, to chciałem włączyć silnik, a wyłączyłem samochód. To jest taka...
Ale to przechodzi z czasem.
No ale co, słychać ten akumulator?
Człowiek się nauczy. Są już samochody, no nie, są samochody z emulacją już silnika V8.
No.
Mimo drobnych niedociągnięć i szybkiego zamknięcia zapisów na jazdy testowe, imprezę można spokojnie zaliczyć do udanych. Ostatni weekend czerwca wydaje się bardzo dobrym terminem na organizację takiego wydarzenia. Już teraz warto zarezerwować sobie czas na kolejną edycję. Fajnie byłoby, gdyby EV Experience na stałe wpisało się w kalendarz imprez promujących elektromobilność. Gratuluję organizatorom pomysłu. Zachęcam do komentowania i łapkowania tego filmu oraz subskrybowania mojego kanału, także z dzwoneczkiem.